W pierwszej scenie filmu widzimy leśną polanę z sześcioma pudłami ułożonymi w okrąg, z których każda oznaczona jest kombinacją cyfr i liter. W jednej z nich budzi się mężczyzna o imieniu Alex. Nie rozumie, jak się tu znalazł i nic nie pamięta. Facet jest strasznie przestraszony i rozgląda się z przerażeniem. Zdając sobie sprawę, że nikt nie przyjdzie z pomocą, Alex desperacko próbuje się wydostać, ale okna pudła są zakryte żelaznymi kratami, a on nie może przebić ścian.
Chcesz zdać każdy sprawdzian bez męczącej nauki? Zobacz, jak dzięki naszym długopisom ściągniesz wszystko, siedząc obok nauczyciela. Spójrz, ściągę w długopisie widzisz tylko ty. Spisujesz wszystko, a nauczyciel widzi tylko zwykły niebieski długopis. Wejdź teraz w link w opisie i zobacz zakazany długopis.
Przez kraty Alex widzi inne pudła i próbuje dowiedzieć się, czy są w nich ludzie, ale nikt mu nie odpowiada. Alex wielokrotnie próbuje uciec, ale bezskutecznie. Zmęczony niekończącymi się próbami rozbicia ścian, Alex przestaje i zaczyna myśleć o tym, w jaki sposób mógłby się wydostać ze pudła. Alex rozkłada przedmioty, które były w jego kieszeni i znajduje telefon, więc próbuje zadzwonić pod numer alarmowy, ale w lesie nie ma sygnału. Alex próbuje złapać zasięg, lecz nie udaje mu się to. Po chwili Alex zauważa gwoździe w ścianach pudła i przychodzi mu do głowy pewien pomysł. Bierze klucze znalezione w kieszeni i zaczyna skrobać drewno wokół gwoździa, próbując go wyciągnąć. Czynność ta okazuje się jednak trudna, a Alex poświęca zbyt wiele energii, próbując wyciągnąć tylko jeden gwóźdź. Zapada noc, a Alex wciąż zmaga się z upartymi gwoździami. Wkrótce słyszy burczenie w brzuchu i zdaje sobie sprawę, że nie jadł przez cały dzień. Nagle z zewnątrz zaczynają dochodzić dziwne odgłosy, ale wyczerpany po całym dniu nieefektywnej pracy, głodny facet zasypia na podłodze tajemniczego pudła. Rano Alex budzi się w okropnym nastroju i boli go całe ciało od spania na twardej podłodze. Nagle zauważa, że w pudle pojawiła się taca z jedzeniem i szklanką wody. Alex ochoczo zagłębia się w ryż, w końcu zaspokajając głód. Wkrótce śniadanie przerywa mu dźwięk przelatującego bardzo blisko samolotu. Jednak żadna pomoc nie nadchodzi, a Alex w złości rozbija talerz o ścianę. Następnie oddaje mocz do kubka, w którym była woda, wylewa zawartość na zewnątrz pudła i wraca do wydobywania gwoździ. Ale pomimo wszystkich jego wysiłków, ściany nadal nie ustępują. Wkrótce Alex ponownie wygląda przez kraty i nagle zauważa na ziemi pamiętnik. Postanawia go zdobyć bez względu na wszystko. Bierze sznurowadła z butów, przywiązuje je do rękawów dżinsowej kurtki, wyrzuca prowizoryczne narzędzie przez kraty i próbuje przyciągnąć pamiętnik do siebie. Po wielu nieudanych próbach Aleksowi udaje się odzyskać tajemniczy pamiętnik. Znajduje w nim informacje o kilku młodych ludziach, wraz z załączonymi zdjęciami, w tym informacje o sobie. Alex nerwowo rzuca pamiętnik i zdaje sobie sprawę, że zamknięcie w pudle nie było przypadkowe. W środku nocy Alex nagle budzi się i znajduje w pudle piłę łańcuchową. Zdziwiony niespodziewanym znaleziskiem, Alex włącza ją i wycina dziurę w ścianie.
W końcu ucieka z pudła i po rozejrzeniu się, ucieka w głąb nocnego lasu. Wkrótce Alex wychodzi na drogę, zatrzymuje przejeżdżający samochód, wsiada do niego i opuszcza przerażające miejsce. Ale nagle okazuje się, że cudowne ocalenie było tylko snem nieszczęśliwego faceta. Zdając sobie z tego sprawę, Alex bierze telefon i postanawia nagrać wiadomość dla ludzi na wypadek, gdyby nie udało mu się uciec. Wyczerpany Alex przyznaje, że nie wie, jak i dlaczego się tu znalazł i pamięta tylko, że obudził się zamknięty w pudle. Mówi, że jest uwięziony już od dwóch dni i zdał sobie sprawę, że jego porywacze potrzebują go żywego, ponieważ go karmią. Alex opowiada również o wszystkich swoich próbach wydostania się z pudła, a następnie wyraża swoją miłość do rodziny, której istnienia nie jest pewien z powodu utraty pamięci. Wkrótce bateria telefonu rozładowuje się, a Alex ponownie zasypia. Tymczasem w sąsiednim pudle zapalają się światła i wyłaniają się z niego tajemniczy ludzie w czarnych płaszczach. Rano Alex je swoje standardowe śniadanie, a w sąsiednim pudle budzi się dziewczyna o imieniu Julia. Ona również jest bardzo przestraszona i nie rozumie, gdzie się znajduje. Julia pyta, czy ktoś jest w innych pudłach, a Alex natychmiast odpowiada. Przerażona dziewczyna ma nadzieję, że Alex wyjaśni jej, dlaczego tu trafili, ale on ją rozczarowuje i wyznaje, że nic nie wie i nic nie pamięta poza spędzeniem trzech dni w niewoli. Julia twierdzi, że również nic nie pamięta, ale wierzy, że na pewno znajdą wyjście. Jednak Alex mówi jej, że wypróbował już wszystkie opcje i że ucieczka z pudeł jest niemożliwa. Alex uspokaja zdesperowaną dziewczynę i wyjaśnia, że ktoś przynosi im jedzenie i wodę każdej nocy, więc pozostaną przy życiu. Ostrzega również Julię, że w lesie nie ma sygnału, ale ona nadal próbuje go złapać. Następnie Alex otwiera pamiętnik i odkrywa informację o Julii. Wymienia jej nazwisko i wiek, a Julia pyta zdezorientowana, skąd to wie, skoro nie pamięta nic poza swoim imieniem. Alex opowiada jej o pamiętniku, który najwyraźniej należy do ich porywaczy. Spekuluje również, że z jakiegoś powodu zostali wybrani do niewoli, ale ani Alex, ani Julia nie wiedzą dokładnie dlaczego. Ponadto nieznani porywacze dodali do dziennika informacje o czterech kolejnych osobach, ale ich pudła są nadal puste. Teraz Alex i Julia zaczynają spekulować, co może ich łączyć. Może są tylko znajomymi, a może są częścią czegoś większego i nieznanego. A może zostali wybrani losowo, a porywacze chcą zagrać z nimi w grę, obserwując ich zachowanie. Nie znając powodu swojego porwania, Alex i Julia spędzają czas grając w kółko i krzyżyk, wykrzykując do siebie swoje ruchy i wydrapując je na ścianach. Po pewnym czasie Julia zaczyna być ciekawa, jak wygląda Alex. Uważa za niesprawiedliwe, że Alex widział jej zdjęcie, podczas gdy ona nie może sobie nawet wyobrazić jego wyglądu. Alex mówi jej, że ma ciemne kasztanowe włosy i zielone oczy i że prawdopodobnie źle wygląda po tylu dniach w zamknięciu. Nagle z zewnątrz dochodzą dziwne odgłosy.
Julia natychmiast wygląda przez okno i dostrzega sylwetki ludzi w czarnych płaszczach głęboko w nocnym lesie. Przerażona Julia informuje Alexa o nieznajomych, którzy zbliżają się do pudeł. Młodzi ludzie próbują krzyczeć do nich i domagać się wyjaśnień i uwolnienia, ale ludzie w czarnych płaszczach ignorują ich. Julia ponownie wpada w rozpacz, myśląc, że nie wyjdą z tych pudeł żywi, ale Alex zapewnia ją, że na pewno coś wymyślą. Następnego ranka Julię i Alexa budzą wołania o pomoc, dochodzące z innych pudeł. Grupa uprowadzonych podejmuje te same bezsensowne działania, próbuje zniszczyć ściany, podważyć kraty i złapać sygnał. Aby uciszyć przybyszów i zwrócić ich uwagę, Alex wrzuca swój kubek do jednego z pudeł. Po upewnieniu się, że wszyscy się uspokoili i są gotowi do słuchania, Alex ujawnia, że cała szóstka znalazła się tutaj z nieznanych powodów. On, w przeciwieństwie do reszty, był w pudle przez cały tydzień. Opowiada, jak on i Julia widzieli wczoraj tajemniczych ludzi w czerni, ale nadal nie mogli dowiedzieć się, kim oni są. Następnie Alex sugeruje, aby wszyscy przedstawili się po imieniu. Dowiadując się, że nowo przybyli nazywają się James, Alice, Brianna i Jake, otwiera dziennik i potwierdza, że wszystko się zgadza. Jake jest przekonany, że jeśli wszyscy połączą siły, mogą pokonać porywaczy. Alice sugeruje, że ktoś powinien uciec, gdy przyniosą jedzenie i pójdą na policję. Jednak Alex uważa ten pomysł za porażkę i ostrzega, że nie powinni liczyć na sukces. Następnie Alex opowiada wszystkim o pamiętniku, który zawiera zdjęcia i informacje o każdym z uprowadzonych i dzieli się swoimi przypuszczeniami na temat nieprzypadkowości tego, co się dzieje. Nikt nie może nawet zgadnąć, dlaczego wszyscy zostali tu przywiezieni i co ich czeka. Julia jest pewna, że muszą sobie pomagać bez względu na wszystko, a w ten sposób mogą oprzeć się tajemniczym porywaczom i uciec z pułapki. Młodzi ludzie spędzają cały dzień zastanawiając się nad tym, co się dzieje. Wieczorem Alice zaczyna gwizdać melodię, denerwując wszystkich sąsiadów, a Jake w końcu prosi ją, by była cicho. W międzyczasie Alex kontynuuje studiowanie pamiętnika, mając nadzieję na rozwikłanie tajemnicy ich porwania. W nocy osoba w czarnym płaszczu podchodzi do pudła Jake'a i otwiera drzwi za pomocą zamka. Dźwięk naciskanych przycisków budzi Jake'a, który ze strachem spogląda na porywacza, którego twarz również zakrywa czarna maska. Porywacz przynosi Jake'owi tacę z jedzeniem i już ma odejść, gdy Jake nagle wskakuje na porywacza i ucieka. Inni porwani również się budzą i zauważają, że Jake'owi udało się uciec. Teraz martwią się o jego los. Jake biegnie przez gęsty las, a ludzie w czarnych pelerynach gonią go. Potyka się o gałąź i rani sobie nogę, ale biegnie dalej. Wkrótce jednak zostaje otoczony przez porywaczy. Jake chce wiedzieć, kim są i czego chcą, ale ludzie w czerni milczą, wskazując na niebo, a potem dzieje się coś dziwnego. Młodzi ludzie, przerażeni niewytłumaczalnym błyskiem, są przekonani, że Jake nie przeżył. Alex wierzy, że nic by mu się nie stało, gdyby nie zdecydował się na samotną ucieczkę.
Grupę ogarnia pesymizm i rozpacz. Nie mają już nadziei na ratunek i przygotowują się na najgorsze. Alex namawia ich jednak, by nie poddawali się panice i zachowali spokój. Rano Alex wygląda przez okno i usilnie próbuje znaleźć sposób na ucieczkę. Czuje, że brakuje mu czegoś kluczowego. Nagle, zauważając tacę, zdaje sobie sprawę, że ściana, o którą się opiera, jest w rzeczywistości drzwiami. Alex próbuje wyczuć coś na zewnątrz drzwi i wkrótce odkrywa zamek. Nie może go jednak dobrze zobaczyć i zamierza użyć aparatu w telefonie, ale bateria jest rozładowana. Alex próbuje więc obudzić Julię, by użyć jej telefonu. Dziewczyna jest pogrążona w głębokim śnie, a Alex musi wrzucić jabłko do jej pudła, aby w końcu ją obudzić. Julia wyrzuca telefon przez okno, a Alex przyciąga go bliżej, używając tej samej metody, której użył do pamiętnika, zaczepiając go o sznurki kurtki. Z telefonem Julii w ręku, Alex nagrywa układ przycisków na wideo. Julia nie od razu rozumie, co robi Alex, ale on wyjaśnia, że wszystkie pudła mają zamki, a on musi wymyślić kod, aby je otworzyć. Nagle Julia podsuwa Alexowi genialny pomysł, przypominając mu o literach na każdym z pudełek. Alex wraca do pamiętnika i postanawia wyrwać strony z informacjami o uprowadzonych, aby spróbować spojrzeć na informacje inaczej. W końcu zdaje sobie sprawę, że liczby i litery na każdym pudle nie są przypadkowe. Alex układa numery w kolejności, wydrapując je na ścianie, a następnie oznacza je odpowiednimi literami, tworząc kod Nowa Era. Ostrożnie naciskając niezbędne przyciski, Alex wprowadza kod, który okazuje się poprawny. Alex popycha drzwi, które spadają na ziemię. Oszołomiony Alex nie może uwierzyć w swoje szczęście i staje w miejscu, zdając sobie sprawę z długo oczekiwanej wolności. Odzyskując spokój, Alex pędzi do pudła Julii i uwalnia ją. Teraz oboje biegną w kierunku innych pudeł, starając się jak najszybciej uratować pozostałych jeńców. Uwolniona grupa ludzi jest zdezorientowana, pytając Alexa, jak udało mu się otworzyć drzwi. Ten obiecuje wyjaśnić później, teraz muszą uciekać. Uciekają do lasu, mając nadzieję, że w końcu dotrą do drogi. Wkrótce jeden z porywaczy chwyta Julię, ale Aleksowi udaje się uwolnić ją z jego uścisku i kontynuują ucieczkę. Po chwili jednak Julii znów zabrakło szczęścia, potknęła się i poważnie zraniła w nogę. Jednak Alex nie zostawia jej i prosi Jamesa o bandanę, aby zabandażować ranę. Alex i Julia próbują kontynuować w wolniejszym tempie, podczas gdy James, Brianna i Alice biegną przed siebie, obiecując wysłać im pomoc. Ale nagle Alex i Julia zostają otoczeni przez ludzi w czarnych płaszczach. Pojmują ich i odsyłają na polanę ze pudłami. Wkrótce przyprowadzają pozostałych jeńców, którym nie udało się uciec. Alex próbuje wypytać porywaczy o ich motywy, ale ci milczą i powtarzają swój tajemniczy rytuał, wskazując na niebo. Spoglądając w górę, grupa widzi gigantyczny statek kosmiczny bezpośrednio nad nimi. Następnie opuszczają planetę w momencie, gdy zbliża się do niej potężna asteroida. Nagle scena przenosi się na wybrzeże, gdzie ludzie zostali w tajemniczy sposób przetransportowani.
Julia budzi Alexa i informuje go, że statek kosmiczny już odlatuje. Alex, oszołomiony, zauważa, że rana na nodze Julii zniknęła, a ona z radością ujawnia, że oni ją uleczyli. Alex, podobnie jak wszyscy inni, nie rozumie, co się dzieje. Wkrótce zauważają Jake'a, całego i zdrowego. Twierdzi, że enigmatyczni ludzie w czerni wyjaśnili mu wszystko. Gdy asteroida zbliżyła się do Marsa, ich rodzinnej planety, istoty w czerni znalazły nowy dom na Ziemi, aby zacząć od nowa. Alex nie rozumie znaczenia tego wszystkiego i chce wiedzieć, gdzie oni są. W końcu zdają sobie sprawę, że są wybrańcami i rozpoczną coś nowego i niesamowitego. Tak więc na Ziemi zaczyna się pierwszy rok, podczas gdy na Marsie jest rok trzy tysiące czterdziesty czwarty, a po uderzeniu asteroidy Mars nie nadaje się do życia. Subskrybuj po więcej takich filmów, włącz powiadomienia i zostaw polubienie, aby pomóc w rozwoju kanału.